Czarny Staw, łowisko położone w województwie łódzkim, niedaleko Głowna, zarządzane przez grupę opiekunów łódzkiego oddziału terenowego PFWK. Woda mała, nieduża, ale niezwykle kameralna i niezwykle piękna, urokliwa. Nie ma dzisiaj słońca, więc nie możemy pokazać wszystkich atutów, ale naprawdę świetny, świetny klimat. Zielono przede wszystkim, dziko, dzika natura, leśna zwierzyna, którą możemy zaobserwować, no bo jesteśmy, można powiedzieć, w samym, samym lesie. Dużym atutem tego miejsca jest to, że ono z każdej perspektywy wygląda zupełnie inaczej. Nie pozostaje nam nic innego, jak pokazać to właśnie w tym momencie. Co jeszcze na temat wody? Pozyskaliśmy ją w 2020 roku, czyli w tym roku obchodzi swoje piąte urodziny. Niesamowity, niepowtarzalny klimat, atmosfera i dzikie, dzikie ryby powodują, że na pewno warto tutaj przyjechać. Nie do podrobienia klimat, bardzo serdecznie z tego miejsca zapraszam. Łowisko z bardzo długą historią. Opiekunowie doszukali się tutaj dokumentów mówiących o tym, że pierwsze zarybienia były robione w latach 30. ubiegłego wieku. No, nie będziemy tutaj opowiadać jakichś niesamowitych historii, że te ryby jeszcze tutaj są z tych pierwszych zarybień i ważą po 30-40 kilo. Oczywiście tak nie jest. Bazujemy na tym, co mamy aktualnie, czyli rekord zbiornika jeszcze skromny, niecałe 17 kg. Ale tak jak wspomniałem, łowienie w tych patykach, w tych zwalonych drzewach daje niesamowite emocje. Także zapraszam do odwiedzenia tego miejsca. Jest niesamowicie przyjemnie, przede wszystkim też niedrogo, więc pozostaje tylko to, żebyście jakby mi nie wierzyli do końca, a sprawdzili to sami. Dobry dojazd, autostrada 1, autostrada 2 prowadzą do tego miejsca prawie do samego końca, więc nie pozostaje wam nic innego, jak tylko przyjechać i rozkoszować się wspaniałym wypoczynkiem na Czarnym Stawie. Zapraszam raz jeszcze w to miejsce. Zmierzamy właśnie w kierunku stanowiska numer 1. Chciałbym zaprezentować Wam wszystkie stanowiska, jakie na łowisku posiadamy. Jest ich łącznie 6 plus 4 stanowiska stalkingowe. Także co, zobaczmy, zapraszam. Stanowisko numer 1 już na wstępie zapewni Wam duży komfort rozłożenia się, ponieważ jest tutaj miejsce przynajmniej na dwa namioty. Jest jedynym stanowiskiem udostępnionym do łowienia od strony lasu. Nad naszymi głowami znajduje się również kamera, która gwarantuje dodatkowe bezpieczeństwo. Już na pierwszym stanowisku, które Wam prezentuję, chciałbym powiedzieć, że ma ono niepowtarzalny klimat, ale wydaje mi się, że nie ma tutaj stanowiska na tej wodzie, które by takiego klimatu właśnie nie posiadało.
Wydaje mi się, że ktoś mnie śledzi. Nie bez przyczyny w wielu, wielu miejscach na Czarnym Stawie możemy znaleźć tego typu widoki, które zaznaczają obecność bobrów, tak jak właśnie w logo naszego łowiska. A teraz zobaczycie, o co tutaj chodzi. Stanowisko numer 2 gwarantuje nam swobodny dojazd i miejsce parkingowe na przynajmniej dwa, jak nie trzy auta. Zejdźmy teraz nieco niżej. Dwójka to skrajniak, więc jak zawsze skrajniaki plus 5 do łowności. Możecie zobaczyć, jak to stanowisko wygląda. Naprawdę bardzo urokliwe. Dużo dzieje się w wodzie. Mamy tutaj drzewo, no w zasadzie nie jedno, ale jedno szczególnie widoczne. No, z drobnych minusów na pewno to, że naprzeciwka utworzona jest ta strefa, gdzie są ławeczki, więc dla oczekujących spokoju polecamy jednak inne miejsce, ale jeśli chodzi o ryby, naprawdę warto wybrać właśnie to stanowisko. Na stanowisku numer 2 spokojnie można rozbić na pewno dwa, może nie największe, ale dwa namioty. No ale przede wszystkim to, co dzieje się tutaj w wodzie, pobudza wyobraźnię. Zakręty, zakamarki, ryba może spokojnie tutaj wpływać, wypływać, nieregularna tutaj linia brzegowa. No, myślę, że znawcy tematu wiedzą i mieliby ból głowy, duży ból głowy, gdzie ten zestaw umieścić. Naprawdę sporo na tym stanowisku ciekawych miejsc do położenia zestawów. Stanowisko numer 3 to bez wątpienia jedno z bardziej obleganych stanowisk na Czarnym Stawie. Przede wszystkim daje dość duży komfort, ponieważ sam namiot, jak i wędki można rozstawić bardzo blisko lustra wody. Także bardzo dużo osób przyjeżdża właśnie w to miejsce. Daje też również fajne ryby, więc na pewno warto skorzystać z uroków tego właśnie stanowiska, stanowiska numer 3. Takim charakterystycznym punktem tego miejsca, z którego te ryby dość często wyjeżdżają, mówiąc kolokwialnie, jest właśnie druga strona i takie obalone, jasne drzewa, które znajdziecie bez najmniejszego problemu wchodząc na to stanowisko. Kilka ryb już tam złowionych, potwierdzone, więc będąc tutaj możecie śmiało spróbować kłaść zestaw właśnie w tych okolicach.
Znajdujemy się na stanowisku numer 4, na którym auta i namioty możemy zostawić nieco wyżej. Daje to też dobrą możliwość obserwacji łowiska z góry. A teraz pokażemy Wam nieco niżej, gdzie możemy trzymać kije i gdzie jest granica tego stanowiska na wodzie, a granicę tą określają pomarańczowe punkty na drzewach. Jedno to z prawej strony, mam nadzieję, że uda się uchwycić, to jest tam, a drugie drzewo z tamtej strony, więc dość sporo miejsca. No i to również bardzo ciekawe stanowisko, zwłaszcza tutaj z prawej strony, gdzie znajdują się zwalone drzewa. Zaraz to zobaczycie. No, tego miejsca na pewno nie wolno zostawić bez zestawu. Także zapraszam. Pokażmy to miejsce, bo jest na pewno godne uwagi. A teraz chciałbym pokazać Wam stanowisko numer 5, do którego właśnie zmierzam. I za chwilę zobaczycie, jak to stanowisko wygląda. Niesamowity klimat pomiędzy piątką a czwórką przy brzegu. Aż się prosi, żeby stalkingowo spróbować przechytrzyć jakiegoś misia z właśnie tutaj łowiska, z Czarnego Stawu. Łowiąc z podchodu, czyli na stalking, nie można przejść obojętnie obok właśnie takich miejsc, które aż się prosi o to, żeby zarzucić i postawić tam zestaw. Zobaczcie tylko te miejsca pod samymi drzewami. No, na pewno karpie mają tam dużo pożywienia i nie ma opcji, na bank tam są. Stanowisko numer 5 jest dobitnym przykładem, ile pracy wykonali opiekunowie, żeby doprowadzić ten stromy brzeg do takiego miejsca, w którym będziemy czuli się bezpiecznie. Handmade'owa robota wykonana przez chłopaków z oddziału pokazuje Wam tutaj, jak dużo pracy włożyli w to, żeby osiągnąć ten efekt. Możemy bezpiecznie do samego lustra brzegu podążać tymi właśnie schodkami. No i oczywiście dzikość również tutaj na tym stanowisku gwarantuje Wam mile spędzony czas, ale też przede wszystkim połowienie fajnych ryb. Tego typu miejsca jak tu również stalkingowo mogą dać nam wiele radości, zwłaszcza latem w te ciepłe, upalne dni. Tego typu miejsce w cieniu może spowodować, że będziemy mogli zrobić sobie tutaj również pod drzewkami fajną sesję zdjęciową. Na pewno jeśli tutaj bym był, to próbowałbym swoich sił właśnie w tego typu miejscu, tak jak tutaj.
Kolejne stanowisko idealnie nadające się do łowienia spod nóg, łowienia stalkingowego. Myślę, że też kilka ciekawych miejsc, głównie pod brzegiem, oferuje to miejsce, które się znajduje niedaleko stanowiska skrajnego numer 6, ale śmiało można z tego miejsca korzystać, nawet jeśli szóstka jest zajęta, bo z pewnością tutaj nie ma możliwości kładzenia swoich zestawów. No, śmiało można próbować łowić dosłownie kilkanaście centymetrów od brzegu. Myślę, że wcale nie byłby to taki zły pomysł i jeśli tylko siadałbym w tym miejscu, to próbowałbym właśnie tego typu podejścia do tematu w tym miejscu, w którym się znajdujemy. Mógłbym dość długo opowiadać o urokach tego miejsca, ale myślę, że żadne słowa nie oddadzą tego, co można tutaj poczuć i zauważyć, dlatego ja idę trochę poleżeć, a wy zobaczcie na uroki tego pięknego miejsca. Czarny Staw, woda, na której musicie być i spróbować chociaż raz zmierzyć się z przyrodą i z pięknymi rybami, jakie tutaj można spotkać. Także zapraszam, zobaczcie to, a ja idę chwilę, złapię sobie krótką drzemkę. No to pokażemy wam jednego z tutejszych mieszkańców tej wody. Przemek, chcesz coś powiedzieć?
Jest wspaniale.
Tak jak który to z chłopaków tak mówił, mocno brał, ten.
Można powiedzieć, że kolega, który ma tutaj całkiem niedaleko. <laughs> Pozdrawiamy Macieja.
Kto tak? Maciej, tak, Maciej. Mocno brał, Przemek mocno brał?
Bardzo mocno.
Bardzo mocno brał. Słuchajcie, Czarny Staw, jest to woda, inaczej, jak chcecie przyjeżdżać tutaj po wielkie ryby, odradzamy. Ale jak chcecie tutaj przyjechać po wielkie emocje i po wspaniałą przygodę naprawdę w cudzie natury, jaki się tutaj wykluł, to jak najbardziej jest dla was miejsce i tyle.
Zdecydowanie, tak. Tak, łowiska w lesie mają swój urok i to jest jedno z tych miejsc, ale no, warta odwiedzenia na pewno. Serdecznie na nią zapraszamy.